Dzień dobry. Pewnie słyszeliście w wiadomościach o tym, co się stało wczoraj, 20 albo 19 tak naprawdę maja w Iranie. To jest zginął prezydent Islamskiej Republiki wraz z ministrem do spraw zagranicznych i jeszcze dwiema innymi osobami. Tak naprawdę nie chciałem na ten temat rozmawiać i w ogóle o żadnych innych politycznych tematów i sprawach w ogóle rozmawiać i mieszać polityczne sprawy do swojego kanału, bo nie po to powstał ten mój kanał KotPerski. Ale słyszałem różne ciekawe rzeczy ze strony Polaków i jak najbardziej ze strony polskiego prezydenta pana Andrzej Duda, co zacząłem myśleć, że jednak trzeba chociażby parę słów tak krótko na ten temat mówić. I chodzi o to, jak pan Andrzej Duda, tak samo jak dużo innych Polaków w ciągu ostatniego dnia, z którymi rozmawiałem, nawiązywali właśnie to wydarzenie do katastrofy smoleńskiej. Albo takie nazwy jak irański Smoleńsk i tym podobne. O tym, dlaczego to wydarzenie, nawet nie do końca chcę powiedzieć i używać słowo katastrofa irańska, nie jest w żadnej mierze związane z katastrofą smoleńską albo na Smoleńsku. Przede wszystkim pokazuje nam reakcja Polaków i Irańczyków po tych wydarzeniu. Ja to pamiętam, jaka była wtedy reakcja Polaków. Taki wielki szok, wstrząs, że nikt tak do końca nie wiedział, dlaczego do tego doszło i nawet ci ludzie, którzy nie do końca byli, im się podobało właśnie polityki prezydenta Lecha Kaczyńskiego i jego partii. Oczywiście nie do końca, to nie było do końca czymś, co oni chcieli, żeby mu się stało. Wiadomo, były jakieś tam różne problemy, różne dyskusje, ale żeby życzyć komuś, żeby zginął, absolutnie czegoś takiego nie było, albo przynajmniej ja nigdy nie zauważyłem i nie widziałem, żeby Polacy czegoś takiego życzyli z prezydentowi swojemu. Ale od pierwszego momentu, jak stało się i czytaliśmy w wiadomościach o tym, co się stało prezydentowi irańskiemu Ebrahim Raisi, zaczynało się Reakcja ludzi, Irańczyków do tego wydarzenia, że wszyscy zaczęli życzyć, żeby jednak mu się nie udało. Zaczęli nawet, bo oficjalna wersja i irańska reżimowa propaganda od razu zaprosili ludzi do ulicach, żeby modlili o zdrowie pana prezydenta i jego towarzyszących osób. A ludzie też oczywiście mówili, że przyjmują to zaproszenie, modlą się, ale oczywiście o jego niezdrowie i o jego zginięcie. I generalna reakcja Irańczyków wtedy, czyli wczoraj, bo to jest wydarzenie bardzo świeże, dopiero wczoraj, dzień przed tym nagrywaniem się stało, ale były takie żarty i zadowolenie o tym, że co mu się stało, więc to wcale nie można porównywać, jak Irańczycy się czuli albo nadal czują co do tego wydarzenia, z tym, co Polacy się czuli po katastrofie smoleńskiej. A drugi powód, dlaczego nie możemy porównywać to wydarzenie z katastrofą w Smoleńsku, jest intencją prezydenta na ten wyjazd i okoliczności, w których to wydarzenie w ogóle się wydarzyło i się stało. Prezydent Lech Kaczyński wraz ze swoimi towarzyszącymi osobami i politycy polscy pojechali na rocznicę jednego z najbardziej tragicznych i bolesnych i smutnych wydarzeń historycznych w Polsce. I jak to się stało właśnie w takiej okoliczności i cała ta historia od razu została też kojarzona i w jakiś sposób związaną z tamtą katastrofą katyńską, zbrodnia katyńską, to oczywiście wzbudziła dużo emocji wśród Polaków. To wydarzenie, ta katastrofa też była bardzo symboliczna, że można dla, nie wiem, autorów różnych w jakiś sposób to nawiązywać te dwa wydarzenia do siebie. Ale katastrofa, ale to, co się stało w Iranie dla prezydenta irańskiego, to wcale nie było nic takiego, nie było żadnego symbola, nic takiego ciekawego, tragicznego czy historycznego. A trzeci i najważniejszym powodem jest właśnie, chodzi o to, kim tak naprawdę był ten prezydent, czyli Ebrahim Raisi.
On jest jednym z członków takiego komitetu, którego każdy Irańczyk już bardzo dobrze o tym wie, tak zwany Komitet Śmierci, który 10 lat po islamskiej rewolucji, mniej więcej w roku 88, był odpowiedzialny za zabicie kilka tysięcy ludzi. To jest bardzo długa historia, ale mówiąc tak bardzo krótko, po islamskiej rewolucji oczywiście rządząca władza, czyli Islamska Republika, tak strasznie surowo zaczął zabić i walczyć z każdą inną partią, która miała jakikolwiek potencjał, żeby kiedyś walczyć o władzę i miał jakiekolwiek miłośników wśród społeczeństwa. Wśród tych partii, z którymi Islamską Republika, która siebie swoją partię oficjalną nazywał jako Hezbollah, czyli partia Allaha albo partia Boga, znajdowały się dwie bardzo ważne partie. Jedna to była partia lewicowa, czyli komunistyczna jeszcze, bo oni mieli jeszcze takie bardzo mocne komunistyczne zamiłowanie i skłonności, a druga partia, która dla Islamskiej Republiki była nawet ważniej, nazywało się Mujahideen Khalq, czyli walczący dla ludzi. I to jest bardzo ciekawa partia, która jest mieszanina komunistycznymi ideami z islamem. Dużo z ludzi, którzy byli w jakikolwiek sposób związani z tymi partiami, bo zwłaszcza ta druga partia Mujahideen zaczął normalnie na ulicach walczyć pistoletami z Islamską Republiką, czyli Hezbollah. I dużo z osób, kilka tysięcy z tych osób, którzy zostały uwięzione podczas tych walki albo jakiekolwiek inne raid Islamskiej Republiki na ich ukrytych domów i miejsców, oczywiście zostali uwięzieni, a chodzi tylko o to, że od razu irańska przywódca Khomeini mówił, że jeśli ktoś z nich to powie, że żałuje i że już nie chce po prostu z nimi być, chce być z Hezbollahem, czyli z wami, to może dla niego nie być kara śmierci. Maksymalnie kilka lat, 5, 10, 15 lat w więzieniu i potem może być wolny. Jak minęło prawie 5 albo 7 lat z tego rozkazu, okazało się, że dużo, masowo z tych ludzi uwięzionych nagle zostaną wolne. I obecna władza bardzo się bała, że jeśli kilka tysięcy takich potencjalnych walczących ludzi z nami Nagle zostaną zwolnieni, bo nie do końca wierzyli, czy oni tak naprawdę żałują, czy tak naprawdę już są z nami, czy tak po prostu udawali, że żałują i dalej mają te zamiłowanie do innych partii. I to będzie bardzo niebezpiecznie dla nas, więc pomimo to, że obiecywali im wolność, tak masowo zaczęli ich zabić. Kara śmierci dla wielu z tych ludzi, co oczywiście nawet spowodowało, że kandydatą na następną przywódcą Islamskiej Republiki też skarżył i mówił, że nie może tego zaakceptować, bo to jest przeciwko islamu, to w islamie tak się nie robi i właśnie nawet go też usunęli z władzy. I jeden z tych osób, którzy byli w takim tak zwanym komitetu, który był odpowiedzialny na masową śmierć tych tak strasznie dużo ludzi, bo nie do końca nawet wiemy dokładnie, ile osób ich było, ale było kilka tysięcy ludzi. Na pewno było, w tych komitecie było Ebrahim Raisi właśnie, który teraz był już ostatnim w tym momencie irańskim prezydentem. Co ciekawe, on potem zaczął mieć różne stanowiska, bardzo ważne stanowiska w irańskim sądzie. Było też przez kilka lat najwyższą osobą na irańskim sądzie, więc w jego czasie, jak też było w tym sądzie, też okazywały się dwa bardzo ważne protesty irańskiej i bardzo ciężkie i surowe wyroki dla tych protestujących osób, co oczywiście przypomniało dużo Irańczyków, którzy już zapomnieli po 20 latach czy 20, 25 lat o tym, co się stało w tamtym komitecie śmierci. Znowu im przypomniało o tym, kim tak naprawdę jest Ebrahim Raisi. To jest taki wielkim mordercą dla dużo Irańczyków. Oczywiście chcę podkreślić, że owszem, jest jakieś może 10-15% Irańczyków, którzy jednak z jakiegokolwiek powodu, z różnych powodów lubią Islamską Republikę, ale większość, zwłaszcza co do tego Ebrahima Raisiego, czuje tak jako takim wielkim mordercą. I to jest najważniejszym powodem, że czy zgadzamy się z tym, co pan Lech Kaczyński na przykład robił jako polityk, czy nie robił, czy lubiliśmy go, czy nie, nikt w ogóle nie ma żadnych szans, żeby można było go porównywać z takim mordercą jak Ebrahim Raisi. W międzyczasie też pieczyłem kurczaki i jest gotowe. Piekarnik do mnie mówi, że już obiad gotowy, więc Mam nadzieję, że trochę mogłem wyjaśnić sytuację. Ja nawet zauważyłem i widziałem różne filmy, rozmawiałem ze znajomymi wczoraj w nocy, jak czekali na oficjalne ogłoszenie śmierci prezydenta, że ludzie zaczęli od razu imprezować. I było naprawdę dużo, dużo śmiesznych dowcipów w komentarzach o Ebrahima Raisiego. To mogę jedno z tych dowcipów podzielić się z wami. Chodzi o to, że Ebrahim Raisi oczywiście w ramach swojej propagandy zawsze się spotkał, próbował się spotkać z robotnikami i biednymi ludźmi. I raz na same pierwsze dni, jak on stał się oficjalnie prezydentem, poszedł do jakiejś firmy i tam zaczął rozmawiać z robotnikami, którzy mieli bardzo dużo problemów. Na przykład przez kilka miesięcy jeszcze nie dostali wypłaty i wynagrodzenia, nie mieli ubezpieczenia i bardzo ciężkie, trudne okoliczności pracy i tak dalej. I on słuchał to wszystko, co robotnicy mówią, i pierwsza reakcja do nich: czy już zjedliście obiad? I okazało się, że dla niego jedyna rzecz, co on rozumie, co może być bolesne, to być głodny i nie jeść obiad. Trochę później znowu na jakieś inne uroczystości też rozmawiał z ludźmi i też ich zadał to samo pytanie. Słuchał, jakie problemy one mają i jego pierwsza reakcja i odpowiedź na to wszystko: ale czy obiad zjedliście, czy nie? I to zawsze było o tym mówiono, że jedynie czym on się tak najbardziej martwi w życiu, to jest obiad. Czy miał obiad, czy zjadł obiad, czy nie. A to jest bardzo ciekawe, bo wczoraj, jak się okazało się, słyszeliśmy o tym wiadomości, ale jeszcze nie było wiadomo, czy on żyje, czy nie żyje, albo oficjalnie o tym nie wiedzieliśmy. Jeden człowiek taki na wyższą szczeble irańskiego MSZ-u we wywiadzie z irańską telewizją właśnie mówił o tym, że jak chciał podkreślić i powiedzieć, jak ciężko pracuje prezydent i jakie ciężkie okoliczności były właśnie ten wyjazd do tej tamy. Właśnie mówił, że ale a pan prezydent nawet nie zjadł obiad, żeby tam pojechał. I właśnie od razu też mówili, że jednak rzeczywiście każda pracująca osoba z nim to już doskonale wie, co było dla niego najważniejsze. No i drugi taki żart też było taki, że podczas W dyskusji prezydenckiej, oczywiście to wszystko jest tak naprawdę dla picu, ale przed prezydenckimi wyborami druga kandydata mówiła do niego, że pan studiował tylko do szóstego roku szkolnego, a nie więcej. I dlaczego pan siebie nazywa doktor? Bo przecież my wiemy, że pan tylko 6 lat studiował w szkole był. I tak został. I osoba, która tak mówiła do Raisiego, też jest oczywiście polityką w Islamskiej Republice, więc jak mówią, że jak oni sami wszyscy wiedzą, że to jest osoba, która tylko 6 lat studiował w szkołach. I dużo osób teraz złożył kondolencje do studentów szkolnych, którzy nie zobaczą Raisiego w następnym roku szkolnym i żałują, że on jednak nie spełniał się jego marzenie, żeby uczestniczył w siódmym roku szkolnym. I dużo innych po prostu żartów o tym, więc to było po prostu taka bardzo ciekawa i fajna noc, która ja osobiście miło sobie będę przypominać. Chociaż trochę też żałuję, bo ja osobiście wolałbym, żeby ci politycy żyli jak najdłużej, żebym ja i moje rodacy widzieli, jak oni siedzą w sądzie i odpowiedzą za te wszystkie straszne rzeczy, które robili naszym rodakom, bo to jest naprawdę bardzo poważna i bolesna rzecz. Więc jak każdy z tych ludzi zginie albo umiera, mam taką mieszane emocje, bo z jednej strony cieszę się, że o jeden morderca mniej na tym świecie, a z drugiej strony myślę, że no szkoda, bo mógłby siedzieć w więzieniu i w sądzie i odpowiedział po prostu za te wszystkie straszne rzeczy, które robił. Mam nadzieję, że tym filmem mogłem trochę wyjaśnić sytuację. I nawet od razu mnie namawiał, żebym kiedyś, mam nadzieję, że niedługo rozmawiał o drugi temat, który też czasami słyszę od Polaków, jak nawiązują różne sytuacje, czy imigrantów, czy uchodźców z polskimi uchodźcami w Iranie. I czasem to jest miło generalnie, że Polacy o tym pamiętają, ale czasami widzę, że jest trochę, trochę fałszywe informacje. W każdym razie to jest taki temat, o którym od wielu czasu, od bardzo dawno temu chciałem też o tym nagrać, więc nagrywam i postaram się też w tamtym filmie też trochę wyjaśnić sytuację. Dziękuję, że oglądaliście ten film i mam nadzieję, że do zobaczenia szybko, do rychłego. Pa, chodafes!